W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Nowenna za kapłanów. Święty Jan Maria Vianney. Nauka o zazdrości. Kiedy kapłan udziela wam rozgrzeszenia, nie mówi: Bóg ci przebacza, lecz ja odpuszczam tobie grzechy. Podczas konsekracji nie mówi: oto ciało Pana, lecz mówi: oto ciało moje. Gdyby nie było sakramentu kapłaństwa, nie mielibyśmy Pana wśród nas. Kto bowiem włożył go do tabernakulum? Kapłan. Kto przyjął wasze dusze do kościoła, kiedyście się narodzili? Kapłan. Kto karmi je, by miały siłę do ziemskiego pielgrzymowania? Kapłan. Kto przygotuje je, aby mogły stanąć przed Bogiem wykąpane we krwi Jezusa Chrystusa? Kapłan. Zawsze kapłan. A kiedy dusza popadnie w grzech śmiertelny, kto ją wskrzesi do życia? Kto przywróci jej spokój sumienia? Tylko kapłan. Nie znajdziecie żadnego dobra, które pochodzi od Boga, żeby za nim nie stał kapłan. Słowa świętego Jana Marii Vianneya są do głębi prawdziwe. Gdybyśmy rozumieli na ziemi, czym jest kapłaństwo, umarlibyśmy nie z przejęcia, lecz z miłości. Kapłan nie jest jednak kapłanem sam dla siebie. Sam sobie nie może udzielić rozgrzeszenia. Nie może sam sobie udzielić żadnego sakramentu. Kapłan nie żyje dla siebie. Żyje dla was. Kiedy ktoś chce zniszczyć religię, najpierw atakuje kapłanów, gdyż tam, gdzie nie ma kapłana, nie ma już ofiary mszy świętej. Nie ma kultu Bożego. Kapłaństwo jest umiłowaniem serca Jezusa. Kiedy spotykacie kapłana, zawsze myślcie o Jezusie. Tematem rozważań w tej nowennie będzie nauka o zazdrości z książki Kazania proboszcza z Ars z osiemnastego wieku.
W każdym dniu nowenny zatrzymaj się nad tekstem rozważań przez chwilę i proś Ducha Świętego, by pomógł Ci zrozumieć te słowa. Zobacz, które słowo szczególnie Cię poruszyło, które dotyka Twojego życia. Zastanów się, co ono dla Ciebie znaczy. Im głębiej wejdziesz w te rozważania, tym więcej łask spłynie na Ciebie i innych. Pamiętaj, byś w tym rozważaniu starał się być sam z Panem Bogiem. Na koniec podziękuj Panu za to, co Ci dziś Tobie pokazał. Chwała Bogu Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.